The Voice Senior. Szescioro zaspiewa, tylko czwórka przejdzie dalej. Przyszła pora na nowy etap programu. Nokaut pojawił się dopiero w tej edycji The Voice Senior. Szescioro rozspiewanych i utalentowanych seniorów z drużyny kazdego tenera ponownie zaspiewa na scenie telewizyjnego show. Maryla Rodowicz, Alicja Wegorzewska, Tomasz Szczepanik oraz Piotr Cugowski sposród sześciorga uczestników wybiora zaledwie czworo. To ci, którzy awansują do kolejnego etapu muzycznego programu, półfinalu. Kto skradnie serca trenerów? Pięknych głosów nie brakuje. Alicja Wegorzewska będzie pod wrażeniem talentu seniorów. Trudno przewidzieć, jakie jeszcze wzruszające momenty nas czekają. Widzowie do tej pory pamiętają poruszający występ Mariana Tarnowskiego, jednego z uczestników. Zaśpiewał on jeden z największych przebojów zespołu Czerwone Gitary. Piosenkę Anna Maria. Jak się okazuje, piosenka wyśpiewana przez 67-letniego Mariana Tarnowskiego wiele znaczyła w jego życiu. Ona się leczy z imieniem, które nadałem mojej córce, wyjaśnił uczestnik Przesłuchań w ciemno. Potem podzielił się z nami smutna rodzinna historia. Życie tak się potoczyło, że Marian Tarnowski od lat nie ma kontaktu ze swoja własna córka. Jak do tego doszło, relacje z moja żona nie były do końca takie, jakie być powinny. I to już wtedy utrudniło mi wpływ na rozwój mojej córki. W latach, kiedy dorastała, nie mieliśmy zbyt często możliwości spotykania się. Czekałem na to, że jak wydorosleje, porozmawiamy jeszcze o wielu rzeczach. Nie mieliśmy kontaktu, uciekło to nam. Żaluję bardzo, że nie ma jej tutaj i brakuje mi jej. Dlatego jest to bolesne, wyznał Marian Tarnowski. I dodał jeszcze, mój dom rodzinny nie był przykładem właściwego życia rodzinnego. Matka była bardzo despotycznym człowiekiem. Miałem nadzieję, że kiedy ja zostanę ojcem, to będzie wyglądało inaczej. Piotr Cugowski zachwycony występem Adama w The Voice Senior. Potem nie było już tak słodko. Ale mnie załatwil. Bez mydla. Uczestnik The Voice Senior przez lata przyjaźnił się z Krzysztofem Krawczykiem. Ich znajomość narodziła się w nietypowy sposób. Sobota, 20:00, TVP2.